Pani Doroto, pod koniec maja, yy, czyli już jakiś czas temu, wydano zarządzenie ustanawiające, tak czytam, posiłkuję się trochę ściągą, ale żeby się nie pomylić, bo, bo sprawa dosyć istotna. Zarządzenie ustanawiające nagrodę starosty sępoleńskiego i wprowadzające zasady ich przyznawania. Co to takiego, mówiąc najbardziej ogólnie, zanim przejdziemy do szczegółów?
To jest taki nowy twór, który, który, który został ustanowiony za właśnie zarządzeniem starosty, tak jak pan powiedział. Chcieliśmy ustanowić nowe nagrody, bo dotychczas powiat nie miał możliwości przyznania nagród w, w wielu kategoriach oprócz pomocy społecznej i edukacji. Teraz chcieliśmy rozszerzyć ten katalog o na przykład ambasadora powiatu, kogoś, kto się zasłużył w dziale, który dotychczas nie, nie był nagradzany.
Mhm. No właśnie, to czego tym, te nowe nagrody będą dotyczyły? Są, bo widzę, że no jest kilka kategorii, yy, dziewięć, nawet nagroda specjalna dziesięć. Czego one będą dotyczyły?
dziesięć, tak. To będą kategorie takie jak pomoc społeczna, kultura, tradycja, ambasador regionu, osobowość, instytucja, przedsiębiorca lub nagroda w dziedzinie gospodarki. Takie rzeczy, których wcześniej nie mieliśmy.
No właśnie, rzeczywiście tak się wydawało, że na przykład jeśli chodzi o osiągnięcia sportowe, albo kulturalne, albo artystyczne, ktoś, nie wiem, nagrał fajną piosenkę, albo rzeczywiście gdzieś tam w sporcie się wyróżnił, do tej pory powiat nie miał takiej możliwości, żeby go nagradzać.
Tak, do tej pory nie mieliśmy też na przykład możliwości nagrodzenia osoby zasłużonej dla kultury, dlatego chcielibyśmy od roku dwa tysiące dwudziestego szóstego taką nagrodę wprowadzić i te osoby docenić oczywiście.
No właśnie. No właśnie, jak to w ogóle będzie wyglądało w praktyce? To będzie tak jak było do tej pory jakaś uroczysta sesja, czy to już macie opracowane procedury?
Tak, mamy opracowany regulamin. Regulamin jest na naszej stronie, można już się z nim zapoznać. Wszystko zacznie się pierwszego grudnia, kiedy ruszy nabór wniosków. Wnioski będą mogły składać na przykład organizacje pozarządowe, kluby sportowe, instytucje lub zrzeszenia, lub też na przykład grupa osób minimum trzydziestu, które zbiorą jakby podpisy swoje pod, pod zgłoszeniem.
Mhm, mhm.
Będą mogły zgłaszać w każdej kategorii po jednej osobie do, do przyznania nagrody. Decydować o nagrodzie będzie kapituła. Kapitułą jest Zarząd Powiatu oraz przewodniczący Rady Powiatu i to oni będą jakby w swoim gronie decydować o tym, kto taką nagrodę otrzyma. Będą mogli do swojego grona na posiedzeniu na przykład powołać ekspertów z danej dziedziny, którzy doradzą, którzy wypowiedzą się na temat działalności danej osoby, po prostu wyrażą swoją opinię, czy, czy, czy warto taką osobę docenić.
Jasne, i to będzie tak jak do tej pory na jakiejś uroczystej sesji, czy, czy, czy jak to będzie wyglądało?
Chcemy, żeby podsumowaniem tych wszystkich nagród była uroczysta gala, która odbędzie się w, pierwszej, w pierwszym kwartale dwa tysiące szóstego, dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
I tam będą wręczone wszystkie e, nagrody w kategoriach, które, do których wpłynęły zgłoszenia.
Okej, regulamin już jest opracowany?
Tak, regulamin już jest na naszej stronie, można już się z nim zapoznać. Tak jak mówię, nabór ruszy pierwszego grudnia i będzie trwał do piętnastego stycznia.
Rozumiem, że nagroda jest coroczna.
Nagroda będzie coroczna.
Ale chyba nie musi być przyznawana w każdej kategorii. Jeśli nic się nie wydarzy, nie wiem, w kulturze, no to...
Tak, kategorii mamy dziesięć, ale mamy w, tej, w tym regulaminie zapis, że e, nagrody mogą być przyznane, ale nie muszą oczywiście.
Okej. I na koniec jeszcze chyba, no nie wiem, czy najważniejsze, ale dosyć istotne pytanie, bo do tej pory mieliśmy do czynienia z nagrodami takimi jak Złoty Klucz Przedsiębiorczości, Krajeński Anioł, Krajeńska Iskierka.
Tak.
No i rzeczywiście zacne nagrody, natomiast no tylko w pomocy społecznej i tylko w przedsiębiorczości. Czy one znikają, czy one zostają tak jak do tej pory? Jak to będzie wyglądało?
Z szacunku oczywiście do osób wcześniej nagrodzonych, o tych nagrodach wiadomo, nie zapominamy, natomiast one czasowo zostają wstrzymane, wygaszone. Zobaczymy, czy będzie, jak się sprawdzą nam te nowe nagrody, czy, czy będą wpływały wnioski, jakiego to będą typu i zobaczymy. Na razie te nagrody zostają wstrzymane czasowo.
Niemniej jednak wpisują się w nowy regulamin i gdzieś tam przedsiębiorcę czy, czy kogoś, kto się wyróżnia w pomocy społecznej, też będzie można nagrodzić.
Tak. Tak, takie kategorie zostały, jak pomoc społeczna, tylko jest to szerszy katalog, myślę, osób, które mogą zostać nagrodzone. Tak samo w tej kategorii przedsiębiorca, tam też szerzej będzie można, jakby szersze grono wnioskodawców będzie mogło otrzymać nagrodę.
Mhm, mhm.